Witam was, ja jestem doktor Paweł, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Daxter. I Daxter się tutaj bawi w kung fu, a my lecimy dalej. E, Skończyliśmy tutaj ostatnio na śnie z Władców Pierścieni, a teraz lecimy e, pobawić się trochę z Betsy, jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało. Podobno jest naprawiona, jest ulepszona. Faktycznie, więc wsiadamy i jedziemy zobaczyć, co tam właściwie się dzieje tym razem na, w tym miejscu, w którym tu byliśmy. Czyli jednak się pomyliłem, że już tu nie wrócimy. Jeszcze tu będziemy wracać. Dobrze, dobrze. No to lecimy. Są robaki zainfektowane. Muszę znaleźć osiem z nich i wszystkie osprejować. Ja się napiłem trochę kawki. E, bierzemy gaz i czym się, czym się... O, w ten sposób, dobra. Czyli tak się wypuszczało gaz. E, już zapomniałem, który to guzik był na tej maszynie. Czyli tu mamy kolejnego. Tu już widzę trzeciego. To nie powinno być jakieś specjalnie trudne. Lubię te, lubię te misje z tymi latającymi e, sprzętami. Jakieś to jest, jest to taka dosyć miła innowacja. O, o, o! Jest kolejny. Tylko wiecie, to jest troszkę trudniejsze niż ostatnio, bo teraz to wszystko się rusza, nie? Ostatnio mieliśmy tylko naprawić te kwiaty. Czy ty jesteś naprawiony, gościu, czy nie? Uciekasz ode mnie. Nie uciekaj, proszę. Dawaj, bo mi się kończy. Oj, mi się skończył, no. Ech, zawracamy. Jesteś tutaj? Gdzie on jest? Zgubiłem go. Ej, nie uciekajcie, no! Lubicie mieć robaki na sobie, chłopaki, no. Dobra, przy okazji jajko jeszcze zdobyte. Eee, co tu jest jeszcze ten? Wracaj. Szukamy jeszcze dwóch. No wiadomo, im mniej, tym gorzej. Bo już będziemy coraz mniej trafiać na nie. Ale zaraz tu gdzieś coś powinno być. Trzeba uważać, bo z jakiegoś powodu... O, jesteś naprawiony? Jesteś naprawiony. Z jakiegoś po... A, ja wiem, gdzie one mogą być. Tam u góry mogą być, co nie? Więc trzeba tam podjechać, bo takie mam wrażenie, że tam mogą być. Z jakiegoś powodu przycisk R jeden, który zazwyczaj... Ej, tu jest jeszcze jeden. R jeden, który służy do obracania kamery. Mm. No śpieszę się przecież. O, właśnie tam jest. Yy, również jest odpowiedzialny za, jak widzicie, yy, upuszczanie gazu, tak jakby, nie? Nie uciekaj, chłopie, bo zostało mi też mało czasu. Tak jest. O nie, królowa wróciła. Mamy znaleźć się wszystkie. Wszystkie królowe? To co nie powinno być jakieś specjalne trudne.
Pierwsza poszła. Na szczęście nie mają yy, trzech żyć. Co? Dwie naraz zrobiłem? O kurde, jakie szczęście! <laughs> Tak, druga? Tak, druga została jedna. Ale to nawet nie jest na czas. Yy, dobra, ona tu zleci pewnie zaraz z góry. My na nią się gdzieś tu przyczaimy, co? <laughs> Obie wleciały w mnie. Byłem w dobrym miejscu w dobrym czasie. No i masz teraz przesrane, gościu. <laughs> I to jest wszystko. Trwało to cztery minuty, niecałe. <laughs> No to co, kończymy odcinek. Nie no, żartuję oczywiście. Taki żarcik. Wracamy, wracamy z powrotem i lecimy dalej z misjami, bo zauważyłem w ogóle, że let's playe zagraniczne z tej gry yy, idzie im troszeczkę szybciej. Yy, oni w dziewiątym, w momencie, w którym ja już byłem, to byli na przykład, nie wiem, tam już w dziewiątym odcinku czy coś takiego. Yy, także mi trochę tutaj yy, idzie wolniej niż im, ale dobra, nadrobimy. Nadrobimy. Chociaż w sumie nie wiem, ciężko powiedzieć. No ja, ja mówię, chcę, chcę, to, chcę, to, chcę to wszystko toczyć swoim jakimś tam tempem. U, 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 przepraszam za te cutscenki, no mówię, to jest niestety wina emulatora, to nic z tym nie mogę zrobić.
Base, Bug Base, this is Orange Lightning. Do you read?
Yes, Daxter, but you don't have to use call signs or
Unit one returning to base A S A P on the Q T. By the way, was I supposed to pick you up something at the store? Yakow milk, maybe? Or some old guy fiber? I keep thinking I've forgotten to do something. You know, something important. I can't help but think...
Eee! Jak!
Jack! That's it! Hang on, buddy! I gotta go, Toots. Talk to you later. I mean, uh, over and out. I mean, ten four, or whatever.
Ale czemu telefon wyrzuciłeś, gościu? Dobra, gonimy Jacka, trzeba go w końcu z... Tak, bo to już jesteśmy trzy lata później, a Jak został uwięziony, no trzeba go ścigać. For the, that prison. A, o kurde. Już dostałem jedną bombką. O matko. Tym skuterkiem się nie tak fajnie steruje wcale, zaufajcie mi. Pytanie brzmi, czy ja mam ich dogonić, czy mam tylko ich śledzić? O kurde, o kurde! I trudne się trafiło. Apteczkę rzuć, rzuciłbyś jakąś przez przypadek, gościu.
Aj! Wjechałem w ścianę. No nie wiem, podejrzewam, że pewnie mam... Yy, mam podjechać jak najbliżej, tak myślę. Idziemy tędy. Kręcasz? Szlak! No i tyle, tyle wyszło z, z mojego planu. Mam jedno życie. No to zaraz się skończy Eldorado. Gdzie on jest? Tutaj pojechał? Tu musi być. O nie, no i przegrałem. Dobra, trzeba troszkę więcej... Trzeba troszkę bardziej się skupić. Tak, dojechałem. Ach. Sobie nawet nie wyobrażacie, chyba z cztery próby miałem, niestety.
Oh, sorry, buddies. Didn't your mom tell you to stay out of the street? That little furry dude, get in!
Co to za ziutek?
Thanks, dude.
Welcome, dude.
<laughs> Dude!
Dude! Dude!
<laughs> Jaki dialog w ogóle?
Zymon's the name. I'm Osmo's son. Pop said he hadn't heard from you for a while, so I tracked you down pronto with the radio.
A! O kurde, to jest ten syn Osmo. Ja cię kręcę.
It's a good thing, too. We got a Mondo job brewing right now on a big tanker in the port. You ready to party hard?
<laughs> Dude.
Why is that last exterminator company still operating?
The owner, Osmo, has proven uh, difficult to discourage.
Well then, help him down the path of despair. I can't have this Osmo interfering with my plans. We finally infiltrated Haven's security walls, and I don't want some wrinkled old exterminator getting in my way.
I have it handled, Great One. I, I assure you. He's got some new hired help, but it's only a matter of time before I...
Close him down, soon, or else I'll be doing some exterminating myself.
Hmm. W końcu jakiś wątek fabularny się poruszył troszkę do przodu. Gdzie my właściwie jesteśmy? Kurde. Koleś, dude. No dobra, idziemy dalej.
Cash the check. See you on the flip side, dude.
Ej! Oddawać mi moje jajko. Co jest nie tak? Ha! Widzicie? To się nazywa skill. <laughs> Lecimy. Podobno prosta praca tutaj jest do zrobienia, więc zaraz zobaczymy. W ogóle, a tutaj w szybach są poukrywane też te jajka. Ja na to mówię jajka, ale nie wiem, jak to się nazywa pro profesjonalnie. Pewnie fani Jaka i Daxtera by, nie wiem, czy to się zbiera, czy ten... Kurde, muszę kiedyś zagrać w jak, jakiegoś Jaka i Daxtera takiego normalnego, nie... Yy, nie wiecie, nie... Yy, jak to się na to mówi. Nie tak jakby zmianę w serii, że gramy Daxterem, tylko po prostu gdzie gramy Jackiem, nie? I Daxterem. Hmm, hmm, hmm. Co my mamy właściwie tu zrobić? Oprócz tego, że mamy skolektować wszystkie dżemy z robaków. Kurde, co tu lata? Ło! Ty, przestań! Umarłem! Ja cię kręcę, dobra. Dzisiaj mi idzie totalnie... Totalnie źle mi dzisiaj idzie, no. Wow, przestań! Bo a, bo on bije po dwa! Dobrze, dobrze wiedzieć. Dawaj apteczkę. Się na pewno przyda. Ziutek tutaj ten, ten ziutek tutaj rzuca robaki. Mm, można na to wskoczyć jakoś? Nie? Bo chciałbym go zabić, bo przeciwnicy to zazwyczaj są bardzo upierdliwi. <laughs> Kurde, gościu. No przestań te jajka wykluwać! Albo w sumie wykluwaj, ja sobie na farmie na tobie y, tych robaczek dżemów. Masz jeszcze coś dla mnie? A, chyba widzę, co trzeba zrobić. I wy chyba też już zauważyliście. O, tu jeszcze w szybie jest jedno, jedno jajo. Coś słyszałem. Słyszałem robaka, ale nie wiem gdzie. Hm. No dobra, no najwyżej, najwyżej będę tu wracał kiedyś. Stąd wyjeżdżają takie te. O! I tym się tam przetransportujemy. Bardzo dobrze. No i wyskakujemy. Ulala. E, spróbujemy to pozbierać? Okej. Nieźle nawet wyszło.
Nie, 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 nie atakujesz, nie atakujesz. Ale gdzie my w ogóle jesteśmy? To jest jakaś baza, czy coś takiego? Tak wygląda bardzo... Bardzo ciekawie to wygląda, interesująco. Co to za lokacja jest w ogóle? Wow, wow! O kurde, ale kombos. W takim tempie to my nazbieramy tych wszystkich gemów z kilka chwil. Dobrze. E, tutaj nie przejdziemy. Nie, niestety tutaj nie wskoczymy. A nie, tu się da wskoczyć, tylko trzeba poczekać, aż się odsunie skrzynka. Co to jest? Nie wiem. Może ktoś mi powiedzieć, co się właśnie stało? <laughs> Dobra, wróciłem w to samo miejsce. Sorki, że tak ginę, ale teraz to naprawdę nie wiem, co mnie zabiło. Sami widzieliście, że mnie po prostu chyba zgniotła tamta skrzynka. E, dosłownie, nie wiem, jakiś hitbox chyba był słaby, e, postaci jakiś za duży, czy coś takiego. Z-, zostałem oszukany trochę, no ale dobra, trudno. Nadrobiłem to, nie ma problemu, jesteśmy już tu na miejscu. E, weźmy sobie kolejny ten spraya sobie weźmy jeszcze, doładujmy. Słyszę robaki kolejne. I to całkiem sporo. Hmm. No tych dużych to się trochę boję, ale padają na szczęście dosyć szybko. Yeah. Łatwiutko. E, nie wiem, czy w ogóle dam radę ten poziom cały przejść, bo czasu mamy dzisiaj ograniczoną ilość, no ale poradzimy sobie. Ja czytam oczywiście komentarze, piszcie śmiało. E, widzę, że wolicie takie odcinki, e, e, jak są, jak są normalnej długości, czyli te dwadzieścia cztery minuty, e, bo ostatnio to przegiąłem trochę, tam chyba wyszedł osiemnastominutowy odcinek. Ym, więc teraz postaram się już odpalać ten stoper i mierzyć czas tak jak trzeba. E, możemy też zdobyć to. O, super. I wracamy. Spróbujemy odblokować następny poziom, bo tutaj, yy, w sn-, w snach, bo fajnie się w sumie je robi, nie? Tutaj dowiezie. Wow, jakiegoś laga miałem chwilowego. Tak jak powiedzmy niektóre lokacje pamiętam całkiem nie najgorzej, tak, yy, w sensie, że w ogóle one istniały, tak tej lokacji naprawdę jest źle. <laughs> Kompletnie nie pamiętam.
Wow! <laughs> O kurde! Dzisiaj igra, igrający jestem z ogniem. A spróbujmy jeszcze pozbierać tamte. Dobrze. O, nie zawrac. Albo dobra, zawróć. Okej. Idziemy. Okej, tu jest trampolina. Yo! Dokąd? <laughs> Żyjesz? Żyjesz. Idziemy. Będę dzisiaj troszkę znowu miał trochę więcej montowania, ale ja to lubię. To jest... Ło, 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 ło. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale żyję. Chciałem podnieść tamten item, ale trzeba było na odwrót zrobić. Ja wszystko robię w tej, wszystko w tym let's playu robię na odwrót. Eee. Mogliby dać jakiś nowy typ przeciwników. W sensie dali niby ten, ten który mm, rzuca te jajka, z których się wykluwają tamte, ale to taki typ, wiecie, przeciwnika, taki mech, nuda. Taki bardziej, z którym można powalczyć. Albo w ogóle nową broń mogliby dać jakąś. O! Co tu się dzieje? Prawie mnie zgniotło znowu, nie? Okej, trzeba, trzeba, trzeba z tego skorzystać. To się porusza tutaj i się wybić. Jesteśmy. Co my tu mamy jeszcze? Popatrzmy. Hmm, tram, kolejną trampolinę. Hop. Ło! Teraz to już w ogóle nie wiem, gdzie jesteśmy. Ej, ale, ba, ale poziom, sami przyznacie, niezły. Taki już mniej chaotyczny niż ten poprzedni. Wykorzystujący jakieś nowe elementy, których nie było. Okej. No i dobrze. Jeszcze pająki. No dobra. To jak tak, to tak. Wow. Tamtego mam na plecach, niedobrze. W górę. Jak tam w ogóle stoimy z tym? Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Jest kolejny, kolejne gemy. Zobaczę, jak my mamy to przeskoczyć. A, po prostu. Albo nie po prostu. Żebyśmy mieli to jakoś zatrzymać, czy coś.
Hmm. Coś górą przejść? Jestem zagubiony trochę jestem. A nie, po prostu. <laughs> Ja kombinuję zawsze jak koń pod górę. Yeah. Mi zostały zero życia mi prawie zostało, więc ja muszę... Dobra. Dajcie apteczkę, proszę. A, wy kurde. No trzydzieści gemów, a tu potrzebne jest czterdzieści dziewięć. To czemu mi piszecie, że trzydzieści zdobyłem? Jezusie, dobra. Jest apteczka. Bardzo ją chcę. Ale nie idzie mi dzisiaj tak źle. Prawdopodobnie w następnym odcinku sobie ten poziom dokończymy, chociaż widzę, że całkiem dobrze z czasem też stoimy. Hmm, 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 hmm. To wygląda prawie jakby to był jakiś, nie wiem, końcowy etap gry, co nie? A to, a to po prostu jakiś poziom losowy. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak długa jest ta gra. Tak się teraz zastanawiam. Wziąłem ją tak po prostu, że stwierdziłem, że mówię, nie ma żadnej, nie ma żadnej porządnej serii yy, Daxtera na... Kurde. Na YouTubie yy, w Polsce i postanowiłem zrobić swoją własną w takim razie, bo dobrze bardzo wspominam tą grę. Yy, ale jak długa ta gra jest i jak długa ta seria w sumie będzie, bo odcinki robię, no tak jak zauważyliście, próbuję celować w te dwadzieścia cztery minuty, ale zdarza mi się, apteczka mi uciekła, zdarza mi się nie, nie zawsze. Jo, jesteśmy. Ginąć. Ty też. Won. Yeah. czterdzieści gemów. Tu są jeszcze pająki. Wskakuj. No wskakuj. Co wy robicie za atak dziwny? <laughs> Nie uciekajcie, tylko chodźcie się bić. czterdzieści dwa, no to jeszcze brakuje nam siedmiu, także...
dwa H P. No, poradzimy sobie. Coś tu jest po lewej stronie może? Jakieś znajdźki czy coś? Nie. Nic ciekawego. Ratowałem to, bym spadł. Uuu, są jakieś znajdźki. Ale jak ja mam tam się dostać? A, chyba w ten sposób po prostu. No tylko to dalej nie zmienia faktu, że mam dwa życia, nie? <laughs> Jak tu mnie coś zje, to naprawdę będę zły. Na tym nie chciałbym stracić życia. Wspomogę się trochę gazem, dobra, cztery życia. No i tak patrzę po czasie odcinka, że chyba to będzie dobry moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i że będziecie czekać na następny, bo ja jestem ciekaw, co jest tam za tymi tutaj pistonami, które nawalają. Także zapraszam was oczywiście do komentowania, subskrybowania oraz lajkowania. I już niedługo widzimy się w kolejnym odcinku z naszej serii Let's Play Daxter. Trzymajcie się ciepło. Cześć!